W tym filmie pokażemy Wam dwie rzeczy. Zaczniemy od wzruszającej historii dwójki braci, dzieci, z których jeden ma syndrom Downa, ale braci łączy ogromna miłość. A w drugiej części zaś przejdziemy do aktualnej sytuacji w Polsce i powiemy o skandalicznej decyzji sądu w związku z aborcją. Pierwsze to rozmowa dwóch braci, z których jeden o imieniu Turner ma syndrom Downa, czyli schorzenie, które według postępowych lewicowców czy liberałów, czy uśmiechniętego rządu Donalda Tuska ma pozwalać na dokonanie aborcji. Ale teraz sami spójrzcie na ten film. Czy dacie radę się nie wzruszyć? I czy to jest ludzkie, aby pozwalać na zabijanie takich dzieci? Jaka jest twoja ulubiona rzecz w Turnerze?
What's your favorite thing about Turner?
Że jest moim bratem.
That he's my brother.
To sprawia, że czuję się dobrze, mając go obok.
It makes me feel good to have a brother like him.
Kocham cię.
I love you.
Dlaczego?
Why?
Because make me laugh.
Bo sprawiasz, że się śmieję.
Make you laugh?
Yeah, so hard.
He has the best laugh in the world.
On ma najlepszy śmiech na świecie. Będziecie się nadal razem śmiać, gdy dorośniecie?
Will you still be laughing together when you're adults?
Tak.
Yeah.
Na pewno.
Definitely. If we're doing it a lot now, then I'm pretty sure we're gonna do it in the future.
Skoro teraz się często śmiejemy, to na pewno to będziemy robić także w przyszłości.
I love it.
Co jest najlepsze w byciu braćmi?
What's the best thing about being brothers?
Wszystko.
Everything.
Everything. <laughs>
Druga sprawa jest aktualna i z naszego polskiego podwórka. Jak informuje Radio Maryja, mama trojga dzieci została skazana przez sąd na cztery miesiące prac społecznych za ostrzeżenie innych kobiet przed, gineko- przed ginekologiem, który namawiał ją do zabicia jej nienarodzonego dziecka. Rzecz miała miejsce w Starogardzie Gdańskim. Historia zaczęła się od, zdawałoby się, że niewinnego komentarza w internecie. Pani Weronika, czyli ta mama skazana przez sąd, odpowiedziała na pytanie kobiety poszukującej lekarza w Starogardzie Gdańskim, specjalizującego się w prowadzeniu trudnych ciąż.
Ktoś inny na tym forum polecił konkretnego ginekologa, ale pani Weronika zdecydowanie go odradziła, przywołując się na swoje własne doświadczenie. Opisała bowiem, że kilka lat wcześniej ten lekarz błędnie zdiagnozował u jej syna zespół Downa i wielokrotnie, i jak twierdzi nachalnie, nalegał na wykonanie aborcji w swoim gabinecie. Kobieta nie zgodziła się na ten zabieg, a jej dziecko przyszło na świat zdrowe. Kilka miesięcy później pani Weronika otrzymała wezwanie na policję, gdzie usłyszała zarzut zniesławienia lekarza. I rzeczywiście, dziesiątego lutego tego roku sędzia Wojciech Jankowski ogłosił wyrok. Skazał kobietę na cztery miesiące prac społecznych, obowiązek opublikowania przeprosin w mediach oraz pokrycie kosztów sądowych. Orzeczenie jeszcze nie jest prawomocne i zapowiedziano już apelację. Więc tak wygląda rzeczywistość w uśmiechniętej Polsce. I zestawcie to sobie z tym pierwszym filmikiem, niezwykle wzruszającym dwóch braci. A jeżeli chcecie dostawać więcej takich informacji, to zostawcie lajka lub komentarz i subskrybujcie nasz kanał. Do następnego razu.